Teraz przyswajalność Hela Mac B6 plus D3 jest wspierana podwójnie. Oprócz zwykłego kofaktora ma też witaminę D3, która może poprawiać przyswajalność magnezu. Ponadto oszczędzasz. W cenie Hela Mac B6 plus D3 otrzymujesz i magnez i witaminę D. Hela Mac B6 plus D3. Podwójna moc przyswajania magnezu w korzystnej cenie. Bycie numerem 1 to ciężka praca, dużo pasji i jeszcze więcej plam. Wybierz nowy Persil Premium Doskonałe usuwanie plam, jeszcze większa czystość i świeżość nawet przez 4 tygodnie Nowy Persil Premium Najlepszy żel Persil Wypróbuj też nowe kapsułki Persil Premium Najlepsze kapsułki Persil Zawsze trzymaj poza zasięgiem dzieci Okej. Okay. płyn micelarny usuwa makijaż Ale co z pozostałościami? Odkryj nową generację płynów micelarnych Nivea Micellar 0% pozostałości Bez śladów po makijażu Bez tłustego filmu Pozwól skórze oddychać. Micellar. Nowy płyn micelarny od Nivea. Up, Ciesz się życiem i płać mniej za to, co dobre. Kupuj w litru i oszczędzaj więcej na wszystko, co sprawia Ci radość. Kup na przykład łopatkę wieprzową 38% taniej 7,95 za kilogram. Mleko UHT 3,2% marki Piros 20% taniej złot 50 za litr przy zakupie 6 opakowań. I Coca-Cola 31% taniej. 2,39 za litr przy zakupie 2 paków. Lidl. Więcej na radość z życia.